No dobra, to przyszła nam wiatróweczka. Teraz sobie ją otworzymy. Ja jeszcze nie wiem, co to jest. Trzymaj Miki, tu mi nagrywaj. Rozpakujemy sobie.
No to zobaczymy,
Patrzymy, nie?
jak wygląda.
Dobra.
Ale ja chcę to zobaczyć.
Kartonu też nie żałowali.
I to jest wiatróweczka Hammerli pięćset pięćdziesiąt. Producent Umarex. Najprawdopodobniej to jest robione w Chinach. siedem i pół dżula, jak widać, czyli taka słabsza wiatróweczka. Z drewnianą kolbą zaraz zobaczymy, jak to wygląda.
Zmienną kolbą?
Jest strasznie zakurzona, jakby leżała chyba latami gdzieś w tym. No i zobaczmy, patrzcie, jak się wywróciłem od tego kartona.
Pietruszka! Ale długa.
Kurczę.
E.
I co my tu mamy? Ogólnie to wygląda dość, dość ładnie. Tutaj jest wszystko plastikowe. No ale już chcielibyśmy lepsze, to trzeba dać drugie tyle.
To prawda.
Kiedy otwieramy śruty?
Dużo plastikowych części ma. Wygląda, powiem wam,
Ładnie.
a ja wiem, czy ładnie.
Mm.
Dobra, to składamy ją, tak?
Tak. Okej. Coś tam chrobocze.
Słychać jak trze w środku, bo one są fabrycznie słabo smarowane i trzeba będzie zrobić przegląd zerowy tak zwany.
Mhm.
No drewno jest takie malowane, no. Tutaj przynajmniej jest jakaś guma, nie tak jak w tych najtańszych, że nic nie ma. Nie oszukujmy się. Za te pieniądze nie dostaniemy jakiegoś cuda.
Hmm?
Ale nie jest ciężka, taka niby trzy kilo waży, więc teraz wam mogę z bliska pokazać, jak ona wygląda. Ona jest taka pokryta takim pyłem jakimś, nie wiem z czego. Tutaj widać spust.
Produkcyjnym może. Wiesz. Jaką ma blokadę? To to.
No i tutaj jest ustawianie.
Szczerbinki.
No to jest plastikowe, no ale i tak nie jest złe. Wydawało mi się, że to będzie gorsze, no ale jakoś tam powinno dawać radę.
Ma te światłowodowe.
Ma światłowodowe tutaj. Chciałem zamkniętą muszkę w tunelu, ale nie było nic w tych, w tym budżecie. To jest takie coś,
Ja bym nawet, ja nawet wolę taką.
takie jakieś brudne, odtagowane, no nie wiem.
Trzeba będzie jakąś chusteczką higieniczną.
I takie coś, moi drodzy, kosztuje trzysta złotych. No i dobra, już mamy śruciki tutaj. Takie jakieś zwykłe śruty. Sobie ją naładujemy i damy strzała jakiegoś, nie?
Mhm.
Ona nie ma dużej energii, ale się bardzo łatwo naciąga. Też. Mamy to. No i co? Strzelimy sobie do,
Wiatrówki do tego.
do czegoś. Po prostu sobie strzelimy.
W coś trafiłeś.
Tak. Trzeba powiedzieć, że tak.
Co celowałeś?
Sprężyna brzęczy w środku, jak nie wiem. No i to jest, i to jest to, że chroboli trzeba ją będzie rozebrać i przesmarować sprężynę i tłok.
Mhm.
Tutaj też widać, że wszędzie susza jest na tych przegubach. Ten, to trzeba będzie tutaj. A, jeszcze zobaczymy, czy ona ma automatyczny. Na pewno
Jest odblokowana.
jest odblokowana, a jak zamykamy?
Odblokowana.
Czyli nie ma automatu. Jeszcze raz sobie strzelimy. Tak.
Czy trafiłeś?
No dobra, już ten. Także tak to wygląda, widzicie. Szału nie ma. Nie ma odrzutu. Czuć, że tej mocy nie ma, no ale to jest tylko siedem i pół dżula, więc to jest zabawka. No i teraz jesteśmy już po jakimś tam pierwszym strzelanku. No i co trzeba powiedzieć, że mocy to to nie ma, wiadomo. Ale co do samej, samego strzelania, celności, wygody, łatwo się naciąga. Dlatego też, że sprężyna jest słaba, to nie wymaga dużej siły. Tutaj z młodymi już szczupakami jesteśmy po strzelaniu. Także zachowujemy, wiadomo, najwyższe standardy bezpieczeństwa. Spokojnie można sobie taką zabawę uskuteczniać na własnej posesji.
Mogę ja tata?
Nie możesz, teraz ja strzelam.
To nie widać.
I znowu nie trafiłem. Także jestem leszcz, wiadomo. To co? Teraz młody strzela?
Ja!
<laughs> Dobra, teraz Miki pierwszy miał być tym razem. Dobra, uwaga, odbezpieczona. Także uważaj teraz, nie?
No.
No. Tutaj mam odległość jakieś piętnaście metrów, także nie jest dużo. Ha, ha, ha. Ty, gościu, wkurzasz mnie.
Puszkę.
Także młodzież nieraz ma lepsze oko <laughs> od starego w okularach.
Ja mogę? Mogę ja włożyć śruta?
<laughs> Więc lepiej włóż śruta.
Więc lepiej uważać.
Lepiej uważać.
Pyk. Ona oczywiście tutaj, jakby tak popatrzeć, nic nie jest nasmarowane. To trzeba będzie sobie przesmarować. Ja tu jakiegoś sprayu użyję. Ogólnie, no, no widać, to, to taki badziew jest, no, co tu dużo mówić, nie?
No i nigdy nie.
Kolbę ma ładną. Tylko jak się smaruje, to się błyszczy później od oleju, nie? Tutaj jest nawet regulacja na boki, regulacja góra-dół, wiadomo. Pierwsze wrażenie było kiepskie, ale już po, po trochę po strzelaniu. Wydaje mi się, że nie jest zła ta wiatróweczka. Tą oksydę ma nawet taką błyszczącą, wam powiem. No i to źle nie wygląda to. Nie?
Teraz ja mogę? A nie, bo teraz mi ładuje
Dobra, ładujemy i strzelamy sobie jeszcze. No,
od najstarszego do najmłodszego.
ona nie ma automatycznego bezpiecznika, ale jak jest złamana, to nie strzelimy. Ale też jak się ją zamyka, to się nie zabezpiecza. To myślę, że mogli zrobić, bo tam w środku wystarczyłaby jakaś dźwigienka jedna, która by cyngielek odsuwała, ale pewnie za to trzeba by było zapłacić <laughs> dwadzieścia złotych i wtedy już trzysta by nie kosztowała. I nikt by jej nie kupił. Teraz kto? Miki?
Dobra.
Miki.
No, wszystko zrobione?
Teraz drugi szczupak. Teraz drugi szczupaczek strzela sobie. No dawaj.
W butelkę teraz.
Butelkę? <laughs> To jest łajza.
Ha.
Trafiony. Trafiony. Także widzicie, tutaj jest dokładnie osiemnaście metrów. Trafić jest bardzo łatwo. Także całkiem, całkiem fajnie się strzela z takiej wiatróweczki. No i słuchajcie, podsumowując już ten temat. Nie chciałem tego wcześniej robić, zanim z niej nie postrzelam. Wiesz, mówiłem, że się nie znam na tym. Ale już wystrzelałem pięćset śrutów z niej. Oczywiście z dziećmi, jak popadnie, tak o, z doskoku. Chwilę wyskakujemy, strzelamy sobie dziesięć piętnaście minut, pół godziny. To jest świetna sprawa po prostu, nie? No, do takiego strzelania o, na podwórku, z rodziną, z dziećmi. E, ktoś powie, że to niebezpieczne, że coś. No, wszystko jest niebezpieczne, ja za rowerem też, nie? To jest fajne, bo to jest jedna z niewielu naprawdę konkurencji, w którym powiedzmy w miarę równe szanse ma osoba dorosła i dziecko, nie? Można sobie strzelać tu z dziećmi na różnych zasadach i rywalizować. To jest bardzo fajne moim zdaniem. Znaczy, ja swoim daję taki handicap w formie takiej, że ja strzelam ze stojąca z ręki, a oni z podpórki. Także mają łatwiej.
Dlatego nieraz wychodzi, że strzelają lepiej ode mnie. Ale to jest fajna na pewno zabawa. Jak ktoś ma miejsce, ma gdzie postrzelać, to naprawdę warto sobie coś takiego, bo to wiele nie kosztuje. Jakieś najtańsze śruty nawet kupić i można sobie postrzelać. Ona nie ma automatycznego blokowania, tak jak już mówiłem. I moim zdaniem to jest dobrze, bo jak stajemy sobie w <laughs> pięcioosobowej rodzinie i strzelamy jeden po drugim, no to byśmy musieli za każdym razem odbezpieczać, a tak stoimy sobie, przeładowujemy. Przeładowywanie jest bardzo łatwe, naprawdę bardzo łatwo się przeładowuje. Leciutko wszystko chodzi, jednym palcem po prostu ją zamykamy. Po prostu fajna wiatróweczka, no, taka do zabawy, na ogródek. Jedno co jeszcze będę musiał zrobić, oczywiście nie znam się na tym, ale zrobię to sam. To ją rozbiorę i nasmaruję w środku, bo jeszcze nie robiłem tego zerowego przeglądu, tak zwanego. Wystrzelałem pięćset śrutów z niej, jedną paczkę, takich o, śrucików, takich tarczowych, płaskich. Bardzo fajne śruty. Także z takich pierwszych wrażeń to na pewno pozytywnie. No i może jak będę robił ten zerowy przegląd, te smarowanie, to też zapraszam na taki film, bo pewnie pokażę, a co mi zależy. Zobaczymy, jak to w środku wygląda. Także zapraszam. No i już kończąc, zachęcę do subskrybowania mojego kanału gdzieś tam o. No a teraz już dzięki za uwagę, pozdrawiam Was i do zobaczenia. Cześć!